Witam Was. W tym poradniku pokażę Wam, jak naprawić problem z aktualizacją Windowsa dziesięć. Dokładnie z tym błędem. Błąd ten pojawia się ostatnio na wielu komputerach. U mnie jest to już w domu trzeci komputer, który ma ten problem. Dlatego postanowiłem na szybko nagrać poradnik, jak naprawić ten błąd, ponieważ uważam, że jest on bardzo potrzebny. Dobra. Nagrywam też trochę na spontanie, więc zaczynamy. Pierwsze co, to musimy tu wpisać C M D i uruchomić go jako administrator. Kolejna rzecz. Yy, wpisujemy tutaj zarządzanie komputerem, żeby widzieć dokładnie, co robimy. Zarządzanie dyskami. No dobrze. Mamy. I mamy tutaj trzy partycje. Zastrzeżone przez system, dysk C i partycję odzyskiwania. I problem jest właśnie tutaj, z tą partycją. Uruchamiamy narzędzie, nie, najpierw musimy wpisać tak. Dokładnie tą komendę, będą w opisie. Tak. I mamy taki status, enabled, włączony. Jeżeli będzie disabled, to znaczy, że nic nie musicie robić. I kolejna sprawa. Musicie teraz wejść w ustawienia i wy możecie mieć włączoną taką opcję jak BitLocker. Tu wpisujecie coś takiego jak BitLocker. O, zarządzanie funkcją BitLocker. I to musicie wyłączyć. U mnie jest to wyłączone bardzo dobrze. I jak to już wyłączycie, to teraz wpisujecie taką komendę na disable. I chwilę musimy teraz poczekać. Proszę, wyłączone, znowu info, status wyłączony. Bardzo dobrze. No dobra, teraz wchodzimy w narzędzie do zarządzania dyskami, diskpart. Diskpart. O. No i wpisujemy komendę list disk. I u mnie jest tylko jeden dysk, drugie to jest napęd C D, bo to jest komputer ogólnie. Tu są ikonki ukryte, to jest komputer mój zapasowy i tutaj też jest problem, on już parę lat ma. I tu teraz ważna rzecz.
Bo system Windows może być zainstalowany w trybie Legacy albo U E F I. I to różni się tym, że macie inny typ partycji. Musicie sobie wejść w y, wasz dysk, na tutaj dysk C, właściwości, nie, tu dysk zero, właściwości i macie coś takiego jak yy, woluminy, o, M B R. Jeżeli macie system zainstalowany na U E F I, to tu będzie pisać G P T, ale w moim przypadku jest to M B R i to nam się zaraz ta informacja przyda. Zaraz Wam powiem dlaczego. No dobrze, to tutaj mamy list disk i teraz musimy wpisać coś takiego jak musimy go wybrać, czyli jeżeli macie kilka, to wpisujcie select disk i jest to dysk, tutaj macie zero. O, wybrany. Znowu robimy list disk i tu się nam taka gwiazdka pojawiła, to znaczy, że nasz dysk jest wybrany. Teraz list part, czyli lista partycji. I mamy trzy partycje, domyślna, domyślna, no te zwykłe i odzyskiwanie. I ta nas interesuje, w moim przypadku jest to partycja trzecia. I teraz kolejna rzecz. Może zaistnieć taki przypadek, że ta partycja nie będzie na końcu dysku, tylko na początku. No i wtedy będzie trochę problem, to Wam pokażę może w drugiej części poradnika albo później. Yy, pokażę Wam, jak to naprawić. Będziecie musieli przez Linuxa uruchomić yy, narzędzie yy, gparted i tą partycję z powrotem tu naprzód przesunąć. No ale na razie jest ok. Yy, Ten przypadek, gdzie ona jest na początku, to jest dosyć rzadkość, ale może takie coś być. Dobra. No i teraz musimy coś takiego jak nasz dysk podzielić, tak? Czyli wpisujemy coś takiego. Nie, jeszcze musimy wybrać naszą partycję, czyli robimy select part i nie wybieramy tej recovery, tylko tą systemową. Jakby ktoś miał tu problem, to może sobie podejrzeć. Jest to dysk C, dwieście dwadzieścia trzy gigabajty ma on. No czyli tutaj o, dwieście dwadzieścia dwa nam pokazuje, czyli jest to partycja druga. Select part dwa, znowu list part, jest gwiazdka zaznaczona. No i teraz musimy podzielić volume. No i teraz tak, tu mamy nasz volume ten i on ma pięćset trzydzieści trzy megabajty i my chcemy go zwiększyć na przykład do około siedmiuset czy ośmiuset, czyli robimy coś takiego. Wpisujemy mm, tą komendę Tak, i yy, równa się i ja dam dwieście pięćdziesiąt, czyli dwieście pięćdziesiąt megabajtów. Minimum równa się dwieście pięćdziesiąt. Dobra. I to chwilę potrwa. Proszę. No i zobaczmy, jest. Pojawiła nam się tu nieprzydzielone dwieście pięćdziesiąt. Teraz musimy tą tu usunąć partycję, czyli robimy coś takiego. Znowu robimy, zaznaczamy naszą partycję. Czyli tak, teraz bierzemy, teraz bierzemy się za partycję recovery, czyli znowu robimy tak. Select part i będzie to partycja, a jeszcze możemy, nie, select part trzy i znowu list part, jest zaznaczona partycja recovery. I tą partycję usuwamy. Wpisujemy delete partition overwrite. Tak, recovery, upewniamy się. Tutaj yy, łatwo o pomyłkę. O! I zobaczcie, co się stało. Usunęła nam się partycja odzyskiwania i nam się zrobiła taka jedna, znaczy nieprzydzielone miejsce, siedemset osiemdziesiąt pięć megabajtów nieprzydzielone. No i super. Ja sobie jeszcze y, o sto mega powiększę, czyli wpiszemy sobie tutaj albo osiemdziesiąt, żeby było dużo miejsca. Nie, to muszę jeszcze, czekajcie, to musimy wybrać partycję systemową, czyli dwójkę. Gwiazdka jest dwieście dwadzieścia dwa, no i robimy osiemdziesiąt mega, osiem, osiemdziesiąt. O! A, źle wpisałem. Dobra. No, listę komend dam Wam w opisie, bo y, zaraz będziemy musieli kopiować, bo jedna jest długa. Jest osiemset sześćdziesiąt pięć, bardzo fajnie. To nam wystarczy, no żeby ona miała, właśnie musimy zrobić około osiemset mega. Będzie wtedy najlepiej. Teraz y, musimy utworzyć naszą nową partycję. No i tutaj pomoże nam ta stronka.
I teraz tak, jak widzicie, mamy, my nie mamy G P T, więc nas nie obchodzi to, tylko my mamy M B R, czyli kopiujemy tą komendę. Create partition primary I D dwadzieścia siedem. Dokładnie tak. Y, jeszcze tylko sobie czekajcie. Y, tak. Proszę, utworzyła nam się partycja odzyskiwania i wydawałoby się, że robota skończona, ale to jeszcze nie wszystko. Musimy teraz jeszcze zrobić jedną rzecz. Musimy włączyć naszą, y, usługę. Jeszcze trzeba nadać jej nazwę, czyli teraz kolejna komenda do skopiowania, ale najpierw zrobimy znowu takie znowu recovery. Jest ona zaznaczona, czyli bardzo dobrze. No i kopiujemy taką komendę. Y, musimy ją sformatować. Format quick F S, N T F S, czyli format N T F S. Kopiujemy to. Y, nazwa to będzie WinRE Tools, bardzo dobrze. No i wklejamy. Tak, upewniamy się, proszę. Volume sformatowany. Jest osiemset sześćdziesiąt cztery megabajty. To możemy ponownie uruchomić. Może zaistnieć też potrzeba ponownego uruchomienia komputera. O, widzicie? Jest. No i dobra, no i teraz musimy, y, naszą usługę tutaj włączyć. Czyli teraz robimy tak. List, y, vol jest WinRE, y, zdrowa. Dokładnie o to nam chodziło. No i teraz, y, wychodzimy i znowu robimy info. To na początku. Disable, no i robimy enable strzałkami. I musimy chwileczkę poczekać. Proszę bardzo, znowu info. Jest enable, y, partycja podstawowa i teraz musimy uruchomić ponownie nasz komputer. To zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy po ponownym uruchomieniu i teraz robimy ponów próbę. Dobra, i patrzymy, czy nasza metoda zadziałała.
O, jak widzicie, nasza aktualizacja zainstalowała się bez problemu, poradnik zadziałał. Jeszcze jedną rzecz yy, muszę zaznaczyć. Yy, u mnie zrobiła się taka dziwna rzecz, że utworzyła się litera tego dysku. Yy, musicie sobie tutaj po prostu ją usunąć, bo tu się zrobi jako dysk D. Jak widzicie, aktualizacja się zrobiła, problem został rozwiązany. No, to na tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że mój poradnik komuś pomoże.